Spójrzmy teraz na kolejne zastosowanie systemu AI do rozpoznawania potrzeb klientów. Wyobraźmy sobie, że oferujemy jakąś usługę albo produkt, ale przy okazji chcielibyśmy nabyć taką szerszą wiedzę, której być może nie posiadamy, odnośnie potrzeb klientów w stosunku do danego produktu, który chcemy tym klientom zaoferować. Być może przyda nam się to do stworzenia jakichś lepszych reklam, do lepszej obsługi klienta. Spójrzmy, jak system potrafi nam podpowiedzieć odnośnie takiego zagadnienia. Wybierzmy gotowe polecenie i mamy przykład. Sprzedajemy w naszym sklepie podkład do twarzy. Na czym najbardziej będzie zależało naszym klientom, jeżeli chodzi o tego typu produkt? I już w tym momencie możemy takie polecenie wysłać do systemu bez żadnych dodatkowych informacji i zobaczymy, jaką dostaniemy odpowiedź. Czekamy chwilę i mamy odpowiedź, czyli że naszym klientom będzie zależało na doboru odpowiedniego koloru, jakieś dodatkowe informacje na trwałości, na naturalnym wyglądzie, ochrona przed promieniowaniem UV, działanie pielęgnacyjne itd., itd. Czyli pewne już informacje dodatkowe zdobyliśmy, być może takie, które wiedzieliśmy, a być może są to informacje dla nas nowe. Warto, myślę, że zawsze sprawdzić i zobaczyć, co świat na ten temat wie. Moglibyśmy jeszcze zrobić teraz eksperyment, aby to polecenie zastosować do konkretnej grupy osób i zobaczyć, czy każda z tych osób od danego produktu, który oferujemy, będzie miała jakieś inne wymagania. Teraz spróbujmy nawet bez żadnej większej modyfikacji wkleić te informacje tutaj i bez modyfikacji polecenia. Zobaczymy, jaka wtedy będzie odpowiedź. I teraz, jak widać w odpowiedzi, system to polecenie zastosował do każdej osoby z osobna, starając się dobrać jakieś cechy produktu, które prawdopodobnie te osoby będą poszukiwały w naszym produkcie. No i teraz tak, dla Ani 17-latki najważniejsze będzie pokrycie i trwałość produktu. Chciałaby, aby podkład dawał naturalny efekt i utrzymywał się przez cały dzień, nie ścierając się. Dla Kamila będzie mu zależało na pielęgnacji. Dla Marii będzie matujący, efekt maski i tak dalej. I dla Bartka jeszcze jakieś inne cechy. Więc jak widać, możemy tutaj w łatwy sposób uzyskać dodatkowe informacje. Mając te informacje, możemy nawet wyobrazić sobie taką sytuację, że ten podkład sprzedajemy też w ramach naszego salonu kosmetycznego podczas wizyty klientów i mając dodatkowe podpowiedzi systemu, możemy zastosować te informacje, które otrzymaliśmy, po to, aby jeszcze skuteczniej zachęcić klientów do zakupów takich konkretnych produktów, bo być może faktycznie system podpowiedział nam jakieś wartościowe rzeczy, których faktycznie ci klienci, bo szczególnie będą poszukiwać w naszym produkcie.